Cześć, witajcie w kolejnym odcinku, w którym zajmiemy się pysznogłówką na rabacie. Pysznogłówka, nazywana potocznie bergamotką, pyszni się oryginalną urodą oraz wyjątkowym powodzeniem wśród owadów. Cudowne właściwości tej byliny doskonale oddaje jej angielska nazwa bee balm, która w wolnym tłumaczeniu oznacza pszczeli balsam. Owady lubią ją nie bez powodu. Kwiaty pysznogłówki są pełne słodkiego nektaru. Z hektara obsadzonego tą byliną pszczoły są w stanie wyprodukować aż dwieście dwadzieścia kilogramów wysokiej jakości miodu. Pszczoły, trzmiele i motyle swoją drogą, ale nie mniej ważne są walory dekoracyjne. Pysznogłówka na rabacie robi ogromne wrażenie. Odmiany uprawiane w ogrodach pochodzą głównie od pysznogłówki dwoistej, rzadziej pysznogłówki cytrynowej lub pysznogłówki dętej. Kwitną przez całe lato od czerwca do września, na czerwono, fioletowo, różowo lub biało. Charakterystycznie zbudowane kwiatostany pysznogłówek trudno z czymkolwiek pomylić. Na szczytach pędów wyrastają główki z czuprynkami płatków na szczycie, od spodu ozdobione kryzami podsadek. Ponadto zdarzają się kwiatostany piętrowe. Zależnie od odmiany pysznogłówka osiąga od czterdziestu do stu dwudziestu centymetrów wysokości, co przekłada się na szerokie możliwości zastosowania tej byliny na rabacie lub tarasie. Jeżeli chodzi o uprawę, to pysznogłówka do obfitego kwitnienia potrzebuje mnóstwo słońca oraz żyznej gleby, przepuszczalnej, ale stale umiarkowanie wilgotnej. Lubi coroczne zasilanie kompostem albo nawozem wieloskładnikowym dla roślin kwitnących. A skoro znamy już krótki opis bohaterki tego filmu oraz jej podstawowe wymagania, to pora przedstawić Wam kilka przykładów tego, jak pięknie pysznogłówka wygląda na rabacie. Kategoria pierwsza. Pysznogłówka na tęczowej rabacie przy domu. Najbardziej reprezentacyjne miejsca ogrodu powinny być zarezerwowane dla szczególnie atrakcyjnych roślin, które długo pozostają dekoracyjne. Tę zasadę spełnia pysznogłówka na rabacie przy domu, posadzona w towarzystwie innych, wysoce miododajnych bylin w intensywnych kolorach. Oprócz pysznogłówki latem kwitną tutaj jeżówka purpurowa, liatra kłosowa, czosnek główkowy, słoneczniczek szorstki, liliowiec ogrodowy oraz szałwia omszona. Trawy ozdobne, konkretnie miskanty chińskie, łagodzą energetyczną kolorystykę i przepych setek kwiatów. Kompozycja jest harmonijna, ale nie sprawia wrażenia przesytu. Jeżeli wolicie mniej krzykliwe aranżacje, to postarajcie się dobrać odmiany pysznogłówki i innych bylin w kwiatach o podobnej tonacji, na przykład w gamie różu, fioletu i czerwieni. Ważną rolę odgrywa wiecznie zielone tło z sosen.
Kategoria druga. Pysznogłówka na rabacie z zimozielonymi krzewami i trawami. Pysznogłówka na rabacie pozostaje piękna do jesieni, ale z nadejściem mrozów jej pędy zasychają i wkrótce roślina znika pod ziemią. Z tego powodu warto zadbać, by pysznogłówce towarzyszyły rośliny atrakcyjne po sezonie oraz wiosną. W przypadku gatunków wiecznie zielonych sprawa jest prosta. Zimą odciągają wzrok od pustego miejsca po zaschniętych bylinach. Kategoria trzecia. Pysznogłówka na angielskiej rabacie. Oryginalna uroda pysznogłówki świetnie współgra ze swobodnym stylem angielskiej rabaty. Romantyczna mozaika z roślin, głównie bylin, różniących się wysokością, pokrojem i kolorystyką, zachwyca przez cały sezon, nieustannie się zmieniając. Rośliny są sadzone po kilka sztuk i rozplanowane w pozornie przypadkowy sposób. W efekcie gotowa kompozycja wygląda naturalnie i niezobowiązująco. Kategoria czwarta. Pysznogłówka na rustykalnej rabacie. Style angielski oraz rustykalny pod wieloma względami są do siebie bardzo podobne. Jednak w rustykalnym, inaczej wiejskim ogródku, większą rolę odgrywają kwiaty jednoroczne i dwuletnie, przede wszystkim ich odmiany o wesołych, jaskrawych kolorach. A więc podsumowując, pysznogłówka na rabacie kwitnie przez całe lato, ku uciesze pszczół, trzmieli i motyli. Pasuje do ogrodów zaprojektowanych w różnym stylu. Równie dobrze prezentuje się wśród kwiatów jednorocznych, traw lub innych bylin. Aby kompozycja była atrakcyjna o każdej porze roku, warto posadzić obok pysznogłówki rośliny atrakcyjne wiosną, późną jesienią i zimą. Ja jak zawsze bardzo dziękuję Wam za oglądanie, mam nadzieję, że film Wam się podobał i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!